Kochani, jesteście na kanale Dotyk Chrystusa. Witam Was serdecznie. 25 stycznia Kościół katolicki wspomina nawrócenie świętego Pawła. Ten moment, w którym Bóg przemienił jego serce. W tym duchu zapraszam Was do modlitwy wstawienniczej o przemianę serc. Tak jak zapewne wiecie, święty Paweł nie zawsze był apostołem. Zanim spotkał Chrystusa, był prześladowcą chrześcijan i to właśnie jego Jezus wybrał, aby stał się jednym z największych świadków Ewangelii. Na drodze do Damaszku wydarzyło się coś, co zmieniło wszystko. Chrystus zatrzymał Pawła i dotknął jego serca. W jednej chwili upadły wszystkie jego przekonania, a serce, które prześladowało Kościół, zostało przemienione. Po tym nawróceniu Paweł głosił Ewangelię, a jego życie stało się dowodem, że dla Boga nie ma serca zbyt zamkniętego. Dziś modlimy się wspólnie z tą samą nadzieją. Modlimy się o nawrócenie osób, które nosimy w sercu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Módlmy się razem. Panie Chryste, Ty jesteś tym, który spotyka człowieka tam, gdzie on najmniej się Ciebie spodziewa. Ty jesteś tym, który widzi serce, nawet wtedy, gdy ono ucieka, buntuje się lub zaprzecza Twojej obecności. Dziś staję przed Tobą z wiarą i pokorą. Przynoszę Ci osoby, które noszę w moim sercu. Te, które są daleko od wiary, te, które nie wierzą, wątpią, odrzucają albo po prostu milczą wobec Ciebie. Panie, Ty znasz ich historię, znasz ich rany, rozczarowania, pytania bez odpowiedzi. Znasz momenty, w których zostały zranione. Nic nie jest przed Tobą ukryte. Jezu, tak jak zatrzymałeś Pawła na drodze do Damaszku, zatrzymaj także te osoby. Zatrzymaj je w biegu, w chaosie myśli, w zamknięciu serca. Zatrzymaj je swoim światłem, nie po to, by osądzać, aby je uzdrowić.
Dotknij ich serca tam, gdzie nikt inny nie ma już dostępu. Przemień ich sposób myślenia. Złam to, co jest pychą, lękiem, gniewem lub obojętnością. Panie Jezu, wierzę, że modlitwa nigdy nie ginie. Wierzę, że każda łza, każda cicha prośba, każdy akt wiary jest przez Ciebie przyjęty. Nawet jeśli nie widzę owoców dziś, Ty działasz w ciszy. Oddaję Ci ten proces nawrócenia. Ufam, że Ty wiesz, kiedy i jak dotknąć ludzkiego serca. Niech Twoja łaska będzie silniejsza niż każdy opór. Duchu Święty, Ty jesteś tym, który przekonuje serca. Przyjdź i działaj tam, gdzie słowa nie mają mocy. Przyjdź z darem skruchy, pragnienia prawdy i pokoju. Maryjo, Matko Nawrócenia, otocz osoby, które potrzebują nawrócenia, swoim płaszczem. Wstawiaj się za nimi tak, jak wstawiałaś się za pierwszym Kościołem. Święty Pawle, który przeszedłeś drogę od prześladowcy do apostoła, wstawiaj się za nami. Panie Jezu, niech stanie się Twoja wola. Amen. Jeśli nosisz w sercu kogoś, kto jest daleko od Boga, nie przestawaj się modlić. Historia świętego Pawła pokazuje nam, że jedno spotkanie z Chrystusem może zmienić wszystko. I niech ten dotyk Chrystusa przyniesie nawrócenie, uzdrowienie i nowe życie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.